W uniwersum filmu Cloverfield Lane na Ziemi doszło do katastrofy chemicznej, która zredukowała życie biologiczne o blisko pięćdziesiąt procent i zmusiła ludzi do zejścia pod ziemię, gdyż jedynie tego typu kryjówki były skutecznym schronieniem. Ludzie przez długi czas nie byli świadomi źródła skażenia, szukając naturalnych powodów katastrofy, jednak finalnie okazało się, że odpowiadała za to pozaziemska cywilizacja. W dzisiejszym materiale opowiem wam wszystko, co wiemy o obcych zwanych Glyptianami. Z góry dziękuję wam za pozostawienie łapki i komentarza, bo pomaga to w rozwoju kanału. Obcy byli nazywani również pijawkami przez specyficzny wygląd pysków, które bardzo przypominały ten ziemski gatunek pierścienic. Stworzenia te poruszały się na czterech kończynach i posiadały na sobie widoczne sztuczne modyfikacje ciała. Na pierwszy rzut oka mogliśmy zobaczyć między innymi metalowe łuski, które pokrywały grzbiet obcych form życia i zabezpieczały ich wiotkie ciało. Dodatkowo stworzenia te posiadały mniejszą parę chwytnych kończyn, która znajdowała się w centralnym punkcie klatki piersiowej. Były one wykorzystywane do prac manualnych, w tym obsługi statków kosmicznych. Każda z kończyn była wyposażona w ostre pazury, a wewnętrzna szczęka posiadała liczne szeregowo ułożone zęby. Obcy do funkcjonowania nie używali zmysłu wzroku. Swoje działania opierali na węchu i na systemie echolokacji, podobnie jak anioły z filmu Ciche Miejsce. Pod względem technologicznym wyprzedzali naszą cywilizację, gdyż posiadali dostęp do podróży międzygwiezdnych, a ich statki były latającymi fortecami. Informacje z filmu możemy uzupełnić o te, które ujawnił nam reżyser Dan Trachtenberg. Według niego celem obcych było stopniowe dostosowanie atmosfery Ziemi pod ich preferencje gatunkowe. Robili to stopniowo, ponieważ mimo że byli znacznie lepiej rozwinięci technologicznie niż ludzie, to ograniczała ich własna populacja. Było ich bowiem zbyt mało do przeprowadzenia błyskawicznej inwazji. Trachtenberg w wywiadzie nie zaprzeczył również, że widoczny w filmie Obcy był jedynie dziką istotą, którą prawdziwi obcy siedzący w statkach wykorzystywali do oczyszczania planet. Może to oznaczać, że pijawkopodobne stworzenia pełniły rolę kolców z filmu Na skraju jutra. Patrząc na to w ten sposób, możemy być wprost pewni, że prawdziwi Glyptianie bardzo mocno rozwijali również bioinżynierię i opierali swój potencjał bojowy również na biologicznych formach życia. W mojej opinii jest to bardzo prawdopodobne, zwłaszcza że same statki były również pokrytymi pancerzem i nowoczesną technologią stworzeniami, które w swoich organizmach wytwarzały gaz, który rozpylano na Ziemi. Na dzisiaj to tyle. Piszcie swoje propozycje filmów w komentarzach. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!